Witajcie kochani po małej przerwie. Jestem w dość ciekawym miejscu, gdzie jak widać na załączonym obrazku mamy tutaj dość wysokie drzewo koloru pomarańczowego, więc może wyrastające koło wody, więc się tutaj zatrzymam na chwilę i przekażę Wam kolejny temat, pierwszy temat właściwie, którym chciałbym się z Wami podzielić. Jest to temat eliksiru młodości, ale zanim przejdę do tego tematu eliksiru młodości, bardzo Wam dziękuję za no, ten pierwszy film, gdzie i dostałem od Was pozytywne opinie, cudowne komentarze, dodatkowo wskazówki na temat tego, jak coś można zrobić jeszcze lepiej. Temat na przykład z komentarzami, który wyszedł w trakcie, że się nie dodawały. Ja cały czas się uczę, więc fajnie, że się tym też dzielicie. Uważam, że całe życie to jest rozwój osobisty, a i tak, i tak umrzemy głupi. Tak to jest. W każdym razie bardzo Wam dziękuję z całego serca za te pozytywne reakcje i za to, że jesteście. Przy okazji jestem zmotywowany do kolejnych nagrań. Więc tak, w dzisiejszym filmie podzielę się Wami eliksirem młodości, czyli czymś, co stosuję już od dłuższego czasu, gdzieś tam rodzinnie przekazana receptura daje naprawdę dobre rezultaty dla naszego ciała. Uzupełnia przede wszystkim nasz organizm w witaminy, minerały. Zaraz o tym powiem więcej, natomiast najpierw, zaczynając od początku, powiem Wam, o co chodzi. Jest to sok z kiszonego buraczka, który sobie samodzielnie kiszę. Oczywiście w sklepie też można taki kiszony buraczek kupić, aczkolwiek jest tam rozcieńczony z wodą pół na pół. To już nie jest to samo, wiecie sami, jak się zrobi to samodzielnie, da się swoją energię, to zupełnie to inaczej wychodzi niż takie gotowe danie, czy po prostu w opakowaniu. Więc kiszę buraczki już od paru lat w takich dużych słojach. Wychodzi z tego około 2,5 litra soku. Sok wypijam dziennie z każdego poranka pół szklanki, czasami jedną szklankę, no w zależności od zapotrzebowania. I tutaj taki jeden mały element, żeby była jasność, bo tam jest bardzo duża ilość witaminy C, 10 razy większa ilość niż w cytrynie. A jak pewnie wiecie, witamina C działa dość przeczyszczająco dla naszego organizmu, więc wypijając pierwszą szklankę czy drugą, No powiedzmy sobie otwarcie, o, jakaś osa, no niech sobie lata, to na pewno zadziała to przeczyszczająco, więc zakończy się sraczką, no. I to będzie w większości przypadków. Każdy organizm też jest inny, ale tak podejrzewam. Natomiast uwierzcie, że jest to warte tego wszystkiego. Więc przede wszystkim tak. Ten eliksir młodości ma bardzo dużą dawkę witaminy C, która buduje naszą odporność. Dzięki temu mamy większą witalność, większe zdrowie, rzadziej się nam zdarzają choroby. Natomiast jeżeli już w trakcie choroby stosuje się witaminę C, to ona nie łagodzi w ogóle objawów. Tylko właśnie jej regularne stosowanie wzmacnia nasz organizm. Przede wszystkim w kiszonkach jest bardzo dużo pożytecznych bakterii, które wspomagają różne procesy w naszym organizmie. Czyli jak na przykład ktoś zażywa antybiotyk czy jakieś leki przeciwbólowe, to antybiotyk jest w stanie wyjałowić naszą florę bakteryjną na rok czasu, zanim ona się odbuduje. No z lekami jest podobnie. Natomiast można sobie tą florę wzmacniać cały czas właśnie poprzez kiszonki. No i ja to stosuję i mnie się to sprawdza, więc ogólnie polecam. Kolejna rzecz to cała tablica praktycznie witamin od A po E, czyli wzrok, skóra. Mamy lepsze samopoczucie, no bo to wszystko wpływa na nasz organizm, na regenerację kości, na gojenie się ran. Mamy młodszą skórę, dłużej zachowujemy młodość. Ogólnie witamina C, która jest taka w trwalszej postaci niż taka właśnie niezakiszona. O. No i powiem Wam tak, można na ten temat dużo by opowiadać, ale chodzi tutaj o już meritum. Jak zrobić taki sok z buraka? Polecam tak, kupić buraki, przygotować sobie słoik, może być litrowy, może być większy. Buraki można obrać, ale nie trzeba, bo robiłem tak i tak, więc to już wedle preferencji możecie sobie wypróbować. Kolejna rzecz, umyć buraki. No jak już je obierzecie bądź nie, to kroicie w takie talarki, plasterki, takiej może grubości. I wrzucacie to do słoika. Ważne, żeby nie były one gęsto upchane w tym słoiku. Zrobiłem pewien eksperyment i bardzo mocno swego czasu do słoika upchałem te buraki. No i wyszło nie za dobre, nie? To z mojego doświadczenia powiem Wam, możecie sprawdzić sami, ale ogólnie nie wychodzi ten sok tak jak powinien, taki gęsty i w smaku też średni ogólnie.
No i co? Kroimy buraki, wrzucamy do słoika i tam możemy wrzucić jakiś ząbek czosnku, liść laurowy, ziele angielskie, to co się ogólnie daje do ogórków kiszonych. I na litr wody dajecie jedną łyżkę soli. I no, w zależności od tego, ile tej wody będzie potrzeba, wielkości słoika, to taki przygotowujecie sobie płyn. Mieszacie, wlewacie, zakręcacie słoiki. I teraz tak, kiszonki bardzo lubią ciepło, więc fajnie je dać w jakieś maksymalnie ciepłe miejsce, nasłonecznione czy przy grzejniku, bo wtedy to fajnie zakiśnie. Potrzeba na ten proces około 7 dni, chociaż szybciej też się zdarzało wypić sok, jak była potrzeba, to i po 4 dniach, także jest taka opcja. No i później trzymam taki sok w lodówce, przelewam do butelki dużej, mam taką 1,5 litrową w szkle i sobie ten sok codziennie rano wypijam, każdego dnia. I uważam, że jest to coś fantastycznego, poprawia dużo rzeczy dla naszego ciała, a jak to mówią, w zdrowym ciele zdrowy duch i samopoczucie, i więcej energii, witalności. No ogólnie jest tego bardzo dużo, więc jak macie możliwość, to zróbcie sobie taki sok z buraka, skosztujcie. Pamiętajcie, że jednorazowe wypicie na pewno już jest na plus i coś Wam pomoże, ale chodzi w tym wszystkim o jakąś tam regularność. Jeżeli zachowacie regularność stosowania tego, to gwarantuję, że Wasze zdrowie na pewno się poprawi. No i co? Tym miłym akcentem przesyłam Wam moc pozytywnej energii, wszystkiego co najlepsze i do następnego filmu. Trzymajcie się, pozdrawiam, pa!